W niedawno publikowanym filmie omawiającym gamę modelową amplitunerów kina domowego Yamahy wspominałem o pewnym problemie. A mianowicie duża część osób, które szukają sposobu na nagłośnienie, nie jest w stanie jednoznacznie stwierdzić, czy chcą mieć system stereo, czy może jednak kino domowe. Dlatego też powstał ten film, w którym pokażę Wam, że da się pogodzić te dwa światy. Będzie ciekawie, będzie też na pewno kontrowersyjnie. W końcu świat audio to miejsce pełne subiektywnych odczuć i eksperymentów, to też nie ma co trzymać się raz wytyczonych szlaków i znanych wydeptanych ścieżek. Zatem zaczynamy! Jeśli macie stuprocentową pewność, że wasz system nagłośnienia będzie obejmował wyłącznie dwie kolumny, a z telewizora korzystacie rzadko, wówczas polecam Wam po prostu kupno wzmacniacza lub amplitunera stereo. Jednak skoro oglądacie ten film, to zapewne nie jesteście tak do końca pewni, czy jednak nie zostawić sobie możliwości rozbudowy waszego zestawu w przyszłości. Trzeba powiedzieć sobie jasno, czasy, w których amplituner kina domowego nadawał się tylko do systemu kina domowego, już minęły. Wiele jednostek wielokanałowych, nawet tych tańszych, nie ma się czego wstydzić pod względem tego, jakie brzmienie będą w stanie wygenerować w systemie stereofonicznym. Ale po kolei. Najważniejszą różnicą pomiędzy sprzętem kinowym i stereo jest ilość końcówek mocy i ilość złącz sygnałowych, a co za tym idzie funkcjonalność. Zestaw stereo to po prostu dwie kolumny zasilane wzmacniaczem lub amplitunerem za pomocą dwóch par terminali głośnikowych. W tym samym czasie amplituner kina domowego ma tych końcówek mocy co najmniej pięć. Oczywiście jest różnica w oddawaniu mocy w przypadku poszczególnych modeli. Jednak na dzień dzisiejszy nawet podstawowa Yamaha R X V cztery A oferuje przyzwoite osiemdziesiąt watów na kanał przy sześciu ohmach impedancji. A taki Aventage R X A cztery A generuje już sto dziesięć watów mocy, więc mówimy o wartościach zupełnie wystarczających nawet przy nieco bardziej wymagających głośnikach. Bardzo często posiadacze telewizora decydują się na to, aby wykorzystać go jako główne źródło dźwięku w swoim systemie. Za pomocą naszego odbiornika oglądamy filmy, seriale, słuchamy muzyki, gramy na konsoli, a nawet odtwarzamy radia internetowe. A najlepszą na dzień dzisiejszy opcją łączności telewizora z amplitunerem jest złącze i przewód H D M I A R C. Złącze to nie jest standardem w systemie stereofonicznym, gdzie za przesył dźwięku z telewizora najczęściej odpowiada przewód optyczny. Oczywiście widać na rynku, że ta sytuacja powoli się zmienia, a sprzęt stereo zyskuje jedno wejście H D M I do połączenia z telewizorem. Tu zdecydowanie wygrywa sprzęt kinowy wyposażony w jedno, dwa, a czasem nawet więcej wyjść na telewizory albo nawet projektory.
Tuż obok znajdują się zawsze dodatkowe złącza H D M I, które można wykorzystać jako hub dla dekoderów, konsol czy odtwarzaczy Blu-ray. Wszystko podłączamy do amplitunera, a między elektroniką a telewizorem wystarczy na przykład już tylko jeden przewód. W wielu przypadkach to cecha mocno ułatwiająca połączenie wszystkiego w sprawnie działający system stereo. Poza H D M I ważne są też wejścia typowo dźwiękowe, cinche R C A, wtyki optyczne, koaksjalne, a nawet X L R w modelach z wyższej półki. Dzięki temu nie musimy iść na żadne kompromisy, gdy naszym źródłem dźwięku jest chociażby bardzo dobrej klasy odtwarzacz płyt C D. Wiele amplitunerów A V wyposażono dodatkowo w wbudowany przedwzmacniacz gramofonowy, a gdy zajdzie potrzeba zwiększenia mocy wyjściowej, wówczas wyjściem będzie dokupienie końcówki mocy oraz wykorzystanie złącz pre-out. Proste modele pozwalają na wyprowadzenie sygnału tylko do kolumn frontowych. Jeśli jednak macie duże zapotrzebowanie na moc, wybierzcie wyższy model amplitunera, który da Wam możliwość wypuszczenia sygnału dla każdego kanału osobno. Końcówka mocy zapewni niebotycznie wyższe wartości mocy zasilającej kolumny, a Wasz amplituner stanie się wielofunkcyjnym przedwzmacniaczem sygnału. Wielu producentów w swoich aktualnych, jak i zapewne planowanych modelach stawia i będzie stawiać na uniwersalność. W końcu amplituner ma służyć nie tylko do oglądania filmów czy seriali, ale też grania na konsoli i zgodnie z dzisiejszym tematem filmu, słuchania muzyki w stereo. Współczesne amplitunery kina domowego, nieważne czy to N A D, czy Yamaha, czy jakiś inny producent, oferują dedykowane tryby odsłuchu muzycznego. Przykładowo przeskakując po liście trybów odsłuchu natkniemy się na takie pozycje jak Two Channel Stereo lub All Channel Stereo. W takim trybie elektronika nie zastanawia się, co zrobić z otrzymanym sygnałem, tylko kieruje sygnał do kanału lewego na lewy głośnik, a prawego na prawy. All Channel Stereo zaś ten efekt rozszerza na pozostałe głośniki zgodnie z ich podłączeniem i rozstawieniem. I tak właśnie wygląda, powiedzmy, że prostszy sposób na wykorzystanie amplitunera wielokanałowego w systemie stereo. Prostszy, ponieważ temat można sobie nieco skomplikować, zyskując jednak jeszcze lepszą jakość brzmienia i poziom wysterowania kolumn. Po pierwsze, potrzebne będą nam czterożyłowe przewody głośnikowe. Po drugie, kolumny umożliwiające podział sygnału na sekcję nisko- i wysokotonową. Wyjmujemy zworki w kolumnach i podłączamy przewody do odpowiednich terminali. Dalej wystarczy uruchomić menu ekranowe i poszukać opcji konfiguracji końcówek mocy. Na przykład amplitunery Yamahy już od najprostszego modelu R X V cztery A umożliwiają ustawienie trybu pracy Bi-Amp. W tym trybie, uogólniając oczywiście ideę bi-ampingu, wykorzystujemy terminale opisane jako front oraz surround do znacznie efektywniejszego zasilania naszych głośników. To trochę tak, jakbyśmy połączyli przewody we wzmacniaczu stereo pod terminale głośnikowe A i B. Wówczas, co prawda, tracimy możliwość podłączenia przewodowych głośników tylnych, a w efekcie zostajemy z porządnie zasilonym systemem stereo.
Gdy zależy Wam więc na świetnym stereo i możliwości dalszej rozbudowy kina domowego, trzeba zaopatrzyć się w model amplitunera Yamaha R X V sześć A lub wyższy. Dla bardzo wymagających audio i kinomaniaków Yamaha przygotowała serię urządzeń sygnowaną nazwą Aventage. To urządzenia klasy premium wyróżniające się nowoczesnym designem i znacznie lepszymi komponentami. To nie tylko wyższa moc, ale też wydajniejsze układy cyfrowo-analogowe mające realny wpływ na to, co finalnie usłyszymy z podłączonych głośników. Amplitunery te umożliwiają oczywiście łączenie dwóch światów, czyli kina domowego i stereo, zarówno w formie dedykowanych odsłuchowi programów D S P, jak i poprzez wsparcie dla trybu zasilania kolumn Bi-Amp. Nowoczesny amplituner kina domowego ma jeszcze jedną istotną przewagę nad sprzętem typowo stereofonicznym. Na pewno zwróciliście uwagę na podpisy Zone dwa albo Zone trzy pod terminalami głośnikowymi niektórych urządzeń. Określenia te nie biorą się znikąd, bowiem amplituner wielokanałowy może służyć jako sprzęt wielostrefowy. Jeśli chcielibyście mieć na przykład dyskretne nagłośnienie w łazience, w sypialni albo na tarasie, wystarczy poprowadzenie przewodów głośnikowych i montaż odpowiednich głośników instalacyjnych. Dalej należy zmienić konfigurację sprzętu w jego menu ekranowym. Przykładowo Yamaha R X V sześć A lub N A D T siedem pięć osiem V trzy i pozwalają na nagłośnienie drugiej strefy w sposób niezależny. Czyli przykładowo w salonie system stereo lub kina domowego odtwarza Arctic Monkeys, a w sypialni zaś powiedzmy Coldplay. Obydwie strefy mogą więc odtwarzać różną muzykę przy różnym poziomie głośności. Można też te strefy ze sobą połączyć, aby odtwarzały jednocześnie ten sam utwór w tym samym czasie. Wyższe modele Yamahy, takie jak Aventage R X A sześć A, pozwalają na tworzenie nawet trzech niezależnych stref. Dzięki temu zamiast kupować trzy osobne wzmacniacze, szukać na nie miejsca i tym samym powiększać plątaninę przewodów, można użyć jednej jednostki. System stereo kina domowego, nagłośnienie wielostrefowe, jeden amplituner, a tyle możliwości. Mam nadzieję, że ten film rozwieje przynajmniej część Waszych wątpliwości i przekona Was do tego, że amplituner kina domowego sprawdzi się również jako podstawa systemu stereo. Według mnie jest to świetny pomysł, ponieważ taka elektronika nie zamyka nam furtki na przyszłą rozbudowę systemu. Zabraknie Wam mocy? Dokupicie końcówkę mocy i wyprowadzicie sygnał z gniazd pre-out. Zechcecie mieć pełne kino domowe? Po prostu dokupicie brakujące głośniki i je podłączycie. W wielu przypadkach taka elektronika może okazać się nawet lepszym pomysłem niż tradycyjny sprzęt stereofoniczny. Listę punktów, w których możecie dokonać odsłuchu wybranego sprzętu z naszej oferty, znajdziecie na stronie w w w kropka top hi fi kropka p l. Znajdziecie tam dane kontaktowe i adresowe poszczególnych salonów sprzedaży. Zapraszamy! Zachęcam Was także do subskrybowania tego kanału. A mi na ten moment nie pozostaje już do powiedzenia nic innego, jak tak po prostu do zobaczenia.